W narzędziu elektroniczny podpis kadrowy można grupować pracowników według działów, projektów lub innych kryteriów. Umożliwia to szybkie wysyłanie dokumentów do podpisu całej grupie. Przejdź do sekcji elektronicznych podpisów kadrowych. Wybierz Więcej, następnie pracownicy i grupy pracowników. Kliknij Utwórz grupę. Podaj nazwę grupy, na przykład Podróż służbowa. Kliknij Utwórz. Otwórz grupę, kliknij Dodaj pracowników, wybierz pracowników lub działy i zapisz. Aby zmienić grupę, otwórz ją, dodaj lub usuń pracowników. Zmień nazwę grupy, jeśli zmieniło się jej przeznaczenie. Skopiuj grupę, aby utworzyć nową z podobnym składem. Usuń grupę, jeśli nie jest już potrzebna. Teraz możesz wybrać grupę pracowników do podpisu podczas wysyłania dokumentu.